Oto dokument poświadczający wybór panią na burmistrza Sokółki.
Bardzo prosimy teraz o złożenie ślubowania.
Tradycyjnie ja mam swój styl. Obejmując urząd burmistrza Sokółki, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Sokółka. Tak mi dopomóż Bóg. Przyznam się szczerze, że zawsze ci, co mnie znają, to wiedzą, że mam problem, kiedy przychodzę do jakiejkolwiek przemowy, kiedy staję przed mikrofonem, co mam powiedzieć? Często pytam właśnie mojego zastępcę Adama Kowalczuka: Adaś, co mam powiedzieć? A ty będziesz wiedziała. No więc, drodzy Państwo, nie układałam żadnych mów, ale powiem od siebie i od serca. Bardzo dziękuję wszystkim za te 4 lata, które dane mi było wspólnie z Państwem przebyć, przepracować i dla dobra mieszkańców Sokółki zrobić bardzo dużo. Był to okres, nie powiem, że łatwy, bo ciężki dla mnie. Wszyscy wiemy, jak się toczyły obrady, ale ktoś mądry kiedyś powiedział, że jednak trzeba o tym zapomnieć i że się nie pisze w rejestr. Tak, zaczynamy wspólnie nową kadencję. Bardzo dziękuję za zaufanie, za każdy oddany głos. W tym momencie chciałam podziękować przede wszystkim mojemu mężowi, Krzysztof. Pokaż się przynajmniej. Bo to on częściej mnie nie widział, jak widział, ale powiedział, że rozumie, jak dobrze mi i dobrze pracuję i jestem zadowolona i mieszkańcy też, no to i on też zadowolony. No zresztą co ma powiedzieć, tak? Bardzo bym podziękowała teraz mojemu bratu, Tomasz Fiłonowicz. Za to, Tomku, że mogę liczyć na ciebie w każdej chwili i za to, że też dajesz mi cenne uwagi. Mimo że to jest młodszy brat, ale to on mnie strofuje, wiecie?
Dziękuję, Tomek. To by było na tyle z osobistych takich podziękowań, ale pragnę podziękować przede wszystkim mojej kadrze, moim zastępcom, panu Adamowi, Adam Kowalczuk, który zajmuje się oświatą i jest moją podporą. To on mnie tonuje w niektórych sytuacjach. Adam, dziękuję bardzo. Dziękuję również mojemu drugiemu zastępcy, Antoniemu Stefanowiczowi. Antoni ma zmysł nie tylko do interesów dla gminy, ale przede wszystkim do inwestycji i tak naprawdę wspólnie z Radą udało się naprawdę dużo zrobić w tej kadencji, a cele, które sobie stawiamy wraz z radnymi, naprawdę są bardzo duże. Jest to 5 lat i myślę, że potrafimy wspólnie działać dla naszych mieszkańców. Bardzo dziękuję też całej kadrze kierowniczej i pani skarbnik, i sekretarzowi, wszystkim kierownikom, pracownikom przede wszystkim. I dziękuję również radnym za to, że potrafili też się wsłuchać w mój głos, a nowym radnym no zaś już dziękuję, bo wiem, że będzie dobrze. Nie byłoby też sprawnego funkcjonowania, gdyby nie dyrektorzy szkół, placówek oświatowych, dyrektorzy jednostek, prezesi spółek. Z serca Wam, kochani, bardzo dziękuję za to, że jesteście i za to, że mogę Wam zaufać i nie dyryguję palcem. To Wy wiecie najlepiej, co macie robić. Dziękuję. Podziękowań byłoby naprawdę mnóstwo, bo chciałabym każdemu mieszkańcowi złożyć z osobna podziękowanie. Wszystkim społecznikom, wszystkim według godności urzędów zajmowanych stanowisk. Ale drodzy Państwo, przede wszystkim dziękuję za to, że jesteśmy razem, za to, że możemy działać ponad podziałami, za to, że zawsze wiecie, że dobro zwycięża. I za to dobro powinniśmy trzymać kciuki, a Sokółce to się przyda. Dziękuję przewodniczącemu nowemu Rady, chociaż to mój kontrkandydat dwukrotny, ale słuchajcie, niesamowity człowiek.
I chyba nie jest tajemnicą Poliszynela, że potrafimy działać wspólnie mimo dwukrotnych wyborów, mimo starć i debat. I w tym momencie chciałam Państwu przekazać miłą informację, że jesteśmy w koalicji.
Pani burmistrz, proszę jeszcze na sam koniec przyjąć od nas radnych najlepsze życzenia zdrowia, szczęścia, a oczywiście pomyślności i żeby ta nasza współpraca układała się w sposób taki spokojny, jednocześnie z sukcesem dla naszego miasta, mieszkańców, żebyśmy mogli budować, żebyśmy sprawnie mogli rządzić, żeby środki, które do tej pory płynęły z zewnątrz, płynęły jeszcze większym strumieniem. Chcemy deklarować współpracę, deklarujemy, wiemy, że ta współpraca będzie przebiegała na pewno na bardzo wysokim poziomie. Już teraz wiem, że plany na te 5 lat są bardzo ambitne. Mam nadzieję, że dzięki nam, że dzięki naszej współpracy te plany zostaną zrealizowane nie w 80 czy 70%, a nawet może 110. Wiem, że nasze wspólne doświadczenie, nie tylko nasze, naszej dwójki, ale wszystkich radnych, spowoduje, że w gminie Sokółka zacznie się dziać jeszcze więcej, jeszcze lepiej, z pożytkiem dla wszystkich, a spokój, kultura będzie wzorowa też dla innych gmin, dla innych rad. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dobra. Szanowni Państwo,
Ja jeszcze może, przepraszam, ja wiem, że się wtrącam, to takie przyzwyczajenie z 4 lat dla przewodniczącego, ale jeszcze muszę trochę odwyknąć.
tak?
Jak myślicie, będzie dobrze? Ale jakoś nie słyszę, będzie dobrze? No to będzie.
Szanowni Państwo, zamykam pierwszą sesję Rady Miejskiej w Sokółce.